Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Zapraszam Was, moi drodzy, na czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Omówię Wam każdy miesiąc poszczególnie. Yy, omówię Wam yy, w temacie pracy, finansów, uczuć, emocji, to co do Was przychodzi w tym roku, to co yy, yy, będzie dla Was trudne, z jaką energią będziecie w ogóle wchodzić w każdy miesiąc, tak? Pamiętajcie, moi drodzy, że to czytanie jest czytaniem ogólnym. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany czytaniem prywatnym, robię horoskopy roczne, one wyglądają podobnie jak, jak ten tutaj, tylko ja w prywatnych czytaniach dokładam więcej kart, jest więcej pozycji, są niespodzianki, jakie Was czekają, omawiam kwestie zdrowia i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Także jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany, no to macie mail w opisie filmu do mnie. Dobrze, a teraz już zapraszam Was. Zaczynamy od stycznia. Styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla osób spod znaku byka. Styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wchodzicie z energią bycia stabilnym, bycia odważnym. Wchodzicie z energią bycia takim odważnym, zdecydowanym, chcecie zmian, chcecie poważnych zmian. Czujecie się w pewien sposób uziemieni, czujecie się w pewien sposób zdecydowani i Wy będziecie kroczyć przez ten nowy rok jako osoby, które chcą zmian, tak? Jeśli chodzi o pracę i o finanse, macie jakieś pieniądze przy sobie, gdzieś te pieniądze jakieś są przy Was, jakieś oszczędności, oszczędności macie, ale bardzo jest Wam ciężko jakikolwiek grosz wydać. Być może czujecie, że te oszczędności się gdzieś kurczą, te zasoby gdzieś się kurczą i dlatego po prostu jest Wam ciężko wydać. Jeśli chodzi o uczucia, o emocje, to czujecie się troszkę samotni. Jeśli jesteście w związku, to karty mi pokazują, tak jakby każdy z Was żyje po swojemu. Jeśli jesteście osobami samotnymi, wolnymi, to karty pokazują, jest takie zatrzymanie, jest taka energia zimna, chłodu, jest taka energia stagnacji. Karty mówią, zbyt dużo przebywacie sami ze sobą. Jeśli zależy Wam, chcielibyście odmienić swój los na lepsze, macie wychodzić. Macie wychodzić do ludzi, macie kontaktować się z ludźmi, nie zamykać się w sobie. Uczuciowo, emocjonalnie dużo będziecie analizować. Macie dobre założenie, bo chcecie ten rok zmienić, chcecie ten rok odmienić, chcecie zmian, ale jeszcze styczeń pokazuje mi zatrzymanie. Przychodzi do Was wisielec, więc stagnacja i zatrzymanie. Jeszcze to działanie nie będzie w styczniu u Was możliwe, tak jak Wam się to wydaje, tak jak Wy to sobie zaplanujecie. W utrudnieniu macie jakąś uroczystość rodzinną albo jakiś wyjazd gdzieś. Luty.
W luty karty pokazują, wchodzicie z energią głupca, czyli dużo radości, chęć zmian, takiej beztroski, nowe pomysły będą Wam się gdzieś w głowie rodzić, jak takie duże dziecko, z radością będziecie chcieli naprawdę zmian, będziecie chcieli odmienić swój los na lepszy. Jeśli chodzi o pracę i o finanse, jakieś konflikty, coś Wam nie wychodzi, moi drodzy. Jeśli szukacie tej pracy, no to karty mówią, coś Wam nie wychodzi, może powinniście zwrócić się do kogoś o poradę, może do jakiejś instytucji wniosek złożyć, albo poprzez kogoś załatwić jakąś sprawę, bo tutaj jest coś nie tak, tutaj działacie nie tak, zbyt może agresywnie, zbyt, zbyt może nerwowo będziecie podchodzić do tej sytuacji, do tej kwestii. W uczuciach, w emocjach totalnie się blokujecie. Zamykacie się, blokujecie się, nic Wam się nie chce. Jeśli byliście w jakimś romansie z kimś, jeśli utrzymywaliście z kimś jakieś stosunki, przyjaźń, romans, ktoś planował sobie relację z Wami, to od Was odchodzi, karty pokazują. Karty mówią, że będziecie gdzieś stawiali na swój rozwój. Będziecie gdzieś, to jest Wasza energia, tak? Kapłan to jest Wasza energia, to jest byk. Będziecie gdzieś myśleć intensywnie o tym, żeby się jakoś rozwijać, będziecie chcieli czerpać wiedzę, naukę. Być może gdzieś na internecie, gdzieś przeglądając YouTube, napotkacie kogoś, jakiś kanał, ktoś będzie mądrze, dobrze mówił o uleczeniu siebie, o wybaczeniu, o pokochaniu i, i po prostu ten ktoś stanie się waszym mentorem, waszym nauczycielem i poprzez tego kogoś być może będziecie dokonywać rozwoju swojego. Marzec. W marcu macie dwie dziesiątki, coś się będzie u Was domykać. Jakieś trudne, ciężkie sprawy będą się domykać. Dużo czarnowictwa, dużo negatywnych myśli w głowie się u Was, moi drodzy, pokazuje, ale to będzie Wam potrzebne do tego, żeby oczyścić. Oczyścić te myśli, żeby oczyścić ten umysł, żeby pożegnać, zostawić to, co już nie służy i wejść w nowe. Może być tak, że troszkę będziecie mieli poczucie strachu i kryzysu wewnętrznego, ale karty mówią zostawić to, przepracować to i zostawić to, odrzucić to od, od siebie, podziękować tym wszystkim osobom, które były, które nawet Was skrzywdziły, podziękować, wybaczyć im i po prostu nie myśleć już o tym, tak? Podziękować im za to, nie że Was krzywdziły, tylko za to, że być może nauczyły Was czegoś, że być może dzięki temu, że one w jakiś sposób Was krzywdziły bądź skrzywdziły, to Wy zaczęliście postrzegać świat inaczej, postanowiliście zareagować, odnowić się, wejść w nowe, ruszyć z czymś. Podziękujcie, bądźcie wdzięczni i ruszcie po swoje. Jeśli chodzi o pracę i o finanse, dużo y, obciążenia, dużo przeciążenia, y, odpowiedzialność, spadnie na Was jakaś odpowiedzialność w pracy, czy za finanse i tak dalej. Dużo będziecie energii swojej w to wkładać, moi drodzy. Jeśli chodzi o uczucia, o emocje, o emocje, będziecie się kontaktować z kimś, ktoś tutaj będzie do Was pisał, ale Wam nie będą w głowie romanse, Wy będziecie stawiać na siebie, na swój rozwój, na zdrowe odżywianie się, na uprawianie sportu. Wy będziecie mm, Wy będziecie chcieli tego byka, dosłownie tego byczka, byczek będzie chciał byczka ujarzmić, tego byczka w sobie, który gdzieś tam się rozpycha, który gdzieś tam nie wie, czego chce, który gdzieś tam chce zmian, ale nie, nie do końca jest zdecydowany. Wy będziecie chcieli złapać tego byka wewnętrznego za rogi, uporządkować go, dać go do pionu, wytłumaczyć mu, o co chodzi, w czym jest rzecz i zacząć myśleć po swojemu. Przede wszystkim przychodzi do Was pomysł na aktywność fizyczną, na zmianę diety, na zdrowe odżywianie się, na uprawianie sportu, joga, medytacja, fitness, cokolwiek w tym może być, ale chęć naprawdę zmian. Kwiecień pokazuje się u Was miesiącem, gdzie będą do Was napływać jakieś wiadomości na temat spraw sądowych, urzędowych, administracyjnych. Coś w tym temacie rusza z miejsca u Was. Jakieś sprawy będą się wyjaśniać. Karty nakłaniają Was do tego, żebyście zdroworozsądkowo podchodzili do tych spraw, żebyście nie kłamali, bo macie w utrudnieniu kartę Księżyca. I moi drodzy, jeśli będziecie żyli w iluzji, w swoim jakimś tam urojeniu na temat tych różnych spraw urzędowych i będziecie się miotać, będziecie kłamać, nie będziecie trzymać się jednej wersji, no to wpadniecie na tym i będziecie mieć klęskę, poczujecie klęskę. Tak tutaj się, moi drodzy, pokazuje. Finansowo jest ok, jest fajnie, być może będziecie się wprowadzać do nowego mieszkania, do nowego domu, jakieś tutaj zmiany, jakieś tutaj upiększanie domu, mieszkania się u Was pokazuje bardzo fajnie. Przychodzą do Was pieniądze. Wy, moi drodzy, tak jakby za pomocą czarodziejskiej różdżki, ale jakoś tak z pozytywnymi myślami gdzieś będziecie właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i te finanse będą przy Was. Raz mniejsze, raz większe, ale one przy Was będą. Świetny kontakt międzyludzki się tu u Was pokazuje. Dużo będziecie na telefonie, dużo będziecie na łączach internetowych, dużo będzie do Was ludzi dzwonić, pisać, Wy będziecie się z ludźmi komunikować. Naprawdę tutaj się pokazuje mm, bardzo mocno. Tak jak powiedziałam, kwiecień urzędowy, maj również. Być może w kwietniu dostaniecie wiadomość na temat jakiejś rozprawy, a w maju pokazuje się, wchodzicie z energią, z energią sprawiedliwości, czyli maj pokazuje się tak jakby zapada jakiś wyrok albo odbywa się jakaś sprawa u Was urzędowa, administracyjna, sądowa. Tak tutaj się, moi drodzy, pokazuje. Karty pokazują dokładnie, jeśli będziecie oszukiwać, tak jak mówiłam wcześniej, jeśli będziecie w kwietniu niefajnie działać, będziecie kłamać z czymś, no to w maju karty pokazują, że te oszustwo wyjdzie na jaw, że ta intryga, te kłamstwo, to wszystko się wyda i naprawdę możecie ponieść klęskę. Wyjaśniacie tutaj coś, składacie jakieś zeznania, oczekujecie na to, że ktoś pójdzie za wami, że ktoś będzie zeznawał na waszą korzyść. Kontaktujecie się z kimś w tym celu, nagabujecie kogoś, do tego. Moi drodzy, nie róbcie tak. Jeśli faktycznie jesteście w takiej sytuacji, to nie róbcie tak. Tylko delikatnie coś możecie wspomnieć, ale nie nagabujcie nikogo, bo to może się rykoszetem dla Was odbić. Niefajnie, tak? Ogólnie karty pokazują, jeśli będziecie w stałych związkach, to karty mówią, że będziecie kogoś podglądać, interesować się kimś. Taka troszkę mała zazdrość tutaj może być i po prostu będziecie przeglądać portale społecznościowe, telefon, być może śledzić kogoś, albo to tak będzie, że to ktoś, kto jest waszym partnerem, kto będzie waszym partnerem, że ten ktoś będzie wam utrudniał, bo pamiętajcie, że w czytaniach ogólnych to ta energia może być zmienna, tak? Możecie sobie ją wymieniać. Moi drodzy, może być tak, że może odkryjecie jakąś tajemnicę, może odkryjecie jakąś zdradę w, w maju, tak? Na temat partnera, jakieś tu kłamstwo wyjdzie na jaw, moi drodzy. Ja mam wrażenie, że wy tutaj też będziecie zastanawiać się bardzo mocno nad wyborem pracy. Mogą paść dwie propozycje, dwie opcje do wyboru. Może być tak, że może będzie Wam proponowany awans, jakaś zmiana w pracy i Wy się będziecie bardzo mocno nad tym zastanawiać, a to jest bardzo pozytywne. Czerwiec. No w czerwcu to Wy jesteście ogniści, temperamentni, Wy dbacie o siebie, Wy przyciągacie płeć przeciwną. Karty pokazują, będziecie tutaj chcieli hucznie um, obchodzić jakąś imprezę. Y, tutaj y, karty pokazują, że w momencie, kiedy ta pogoda będzie taka już ładna, fajna, słoneczko wysoko, cieplutko, to Wy w szpileczkach, drogie panie, w sukieneczkach będziecie sobie fajnie chodzić po chodniku, po ulicy, y, jako atrakcyjne kobiety i będziecie przyciągać płeć przeciwną. Dla niektórych z Was pokazują się zmiany w uczuciach. Dla innych pokazuje się nowy związek, nowa miłość, ktoś się Wami zainteresuje, ktoś się Wami, ktoś się będzie w Was podkochiwał, poważne zmiany. Nie rozumiem tylko, dlaczego Wy tak emocjonalnie będziecie podchodzić do tego wszystkiego drętwo, moi drodzy. Jeśli chodzi o pracę i o finanse, wchodzicie w coś nowe. Pokazuje się praca. Być może dla niektórych z Was praca um, przez internet, um, tak, praca przez telefon, ale ogólnie wchodzicie w coś nowego. Uważajcie tylko na finanse, żebyście zbyt dużo nie wydawali w czerwcu. Tak tutaj mi karty pokazują. Dobrze, lipiec. W lipcu karty pokazują y, jakieś stare sprawy. Stare sprawy do Was powracają, coś, co będzie Was bardzo denerwować. Jakieś takie sprawy na temat zdrady, ro, takiego oszustwa, wykorzystania. No trójka mieczy jest ciężką energią, tak? Bo ona mówi o tym, że te sztylety są wbite, Wy nie widzicie wyjścia z tego, Wy do czegoś powracacie, jakieś sprawy do Was powracają i w momencie, kiedy Przepracujecie to, kiedy uregulujecie to, kiedy wyjaśnicie to, kiedy y, zapanuje w Waszym sercu radość, wdzięczność, zadowolenie, no to jesteście w stanie y, zmienić, jesteście w stanie dokonać zmiany, tak? Wy jesteście w stanie, moi drodzy. Trójka mieczy to jest karta, która mówi, że coś powraca, ale to też mogą być Wasze myśli, to też może być w Waszych myślach. Rozpamiętywanie czegoś, co Wam już naprawdę nie służy, coś, czego nie powinniście już rozpamiętywać. Tak mi tutaj karty pokazują. Finansowo, tak jak powiedziałam, jeśli nie będziecie oszczędzać w czerwcu, no to w lipcu karty mówią, możecie troszkę czuć się zubożeni finansowo, możecie mieć troszkę braki. Konflikty, konflikty pokazują się z ludźmi, nerwowość, porywczość, nieprzyjemne słowa mogą padać. Problemy finansowe tutaj, zbyt dużo wydaliście wcześniej i to się może Wam w lipcu objawiać, pokazywać, tak? Karty pokazują, ale mimo wszystko, pomimo tych trudności, które gdzieś Wam lipiec pokazuje, to Wy będziecie wdzięczni za to, co Wy macie, Wy będziecie się gościć z kimś, Wy będziecie świętować, być może ktoś Was gdzieś zaprosi na jakieś wesele, na jakąś uroczystość, na jakieś narodziny dziecka, na cokolwiek, albo sami znajdziecie w sobie chęć do tego, żeby jakiś dzień w lipcu um, pocelebrować, żeby uświęcić go, żeby być radosnym. Tak tutaj karty pokazują. No, sierpień pokazuje się, że coś z zewnątrz do Was przychodzi. Jeśli w lipcu tego nie ogarniecie, jeśli w lipcu tego nie przepracujecie, nie uregulujecie, no to karta wieży mówi, że los za Was zadecyduje i w sierpniu jakaś klęska do Was przychodzi. Tak mi tutaj karty pokazują. Ja mam wrażenie, że to jest jakaś wiadomość od jakiejś instytucji. Nie pójdzie po Waszej myśli. Jakaś sprawa nie załatwi się tak, jak Wy tego oczekiwaliście, tak jak Wy sobie w głowie ułożyliście, tak? Jeśli chodzi o pracę i o finanse, no też jest ciężko. Też, też jest ciężko. Ten lipiec i ten sierpień zwiastuje Wam jakieś problemy finansowe, miejcie to na uwadze, ale uczuciowo, emocjonalnie jest dużo lepiej. Jakaś taka odnowa, odnowa w rodzinie, odnowa wśród przyjaciół, bliższy kontakt, lepszy kontakt z ludźmi, których kochacie, którzy są dla Was bliscy, zmiany na uczuciach w stałych związkach, dla osób, które są wolne. Karty pokazują, jest możliwość poznania kogoś, kto obdarzy Wam jakimś uczuciem, tak? Może być też tak, że jakaś tajemnica gdzieś przy Was cały czas będzie. Jakaś osoba może skrywać tajemnicę, jakieś takie sprawy z instytucjami, coś Wam będzie utrudniać, albo jak jakaś kobieta swoją osobowością, swoim natręctwem, albo jakaś instytucja.
We wrześniu Wy będziecie dużo myśleć, dużo analizować i będziecie odcinać. Odcinać pewne sprawy w swoim życiu, tak? Wrzesień pokazuje się u Was jako as mieczy, czyli odcinacie coś od siebie, kończycie coś, jakieś pisma urzędowe do Was przychodzą. To są pisma, które mówią o czymś, że jakaś sprawa została już zakończona, zamknięta. Praca jest, także tylko ten okres wakacyjny będzie trudny. We wrześniu pracujecie, spełniacie się, jest wszystko jak najlepiej, dostajecie pieniądze za swoją pracę, za swoje, jest wynagrodzenie przy Was, więc jest ok. W uczuciach totalna transformacja, totalna zmiana, moi drodzy. Wszelkie romanse, wszelkie kłamstwa, wszelkie obłudne, zakłamane osoby, które Was wykorzystywały, to wszystko od Was odchodzi, moi drodzy. Tak mi tutaj karty pokazują. Ale jest jeszcze jakaś przy Was osoba, która, mm, jakaś sprawa, która będzie do Was powracać, jakaś osoba, osoba z przeszłości, albo z Waszej młodości wczesnej, kiedy byliście jeszcze dziećmi, albo ktoś ze szkolnych lat, albo ktoś, kto naprawdę się wiele lat nie odzywał. I tutaj karty pokazują, no jest ktoś taki, kto będzie do Was się odzywał. Zobaczymy sobie, jak to się dalej potoczy, ale w październiku karty pokazują, Wy nie będziecie chcieli mieć kontaktu z tą osobą, Wy tą osobę pożegnacie. To jest osoba toksyczna, Wy nie będziecie chcieli się kontaktować, więc Wy żegnacie, Wy odcinacie to, co Wam nie służy, czyli ten wrzesień i ten październik pokazuje się jako energia czystek, jako miesiące czyszczenia, oczyszczania. W pracy bądźcie cierpliwi, wszystko będzie dobrze, emocjonalnie szukacie tej równowagi w sobie, układacie sobie na nowo myśli, jest wszystko ok. Troszkę wasza kobiecość będzie Wam utrudniać, może nie będziecie dostrzegać w sobie tego piękna, a szkoda. Popatrzcie, stańcie przed lustrem, popatrzcie na siebie, jesteście cudownymi kobietami, jesteście wspaniałymi mężczyznami, nie myślcie pozytywnie. Karty pokazują troszkę bezsenność może Wam w październiku dokuczać i takie jakieś takie powracanie do takich dziwnych spraw, które naprawdę nie są Wam potrzebne. Listopad się pokazuje jako mm, y, miesiąc, który y, karty pokazują, że no troszkę będziecie wracać do przeszłości, za kimś będziecie tęsknić, za kimś, kogo utraciliście, kogo straciliście, kogo już nie ma z Wami. Być może za Waszą przeszłością jeszcze będziecie gdzieś tęsknić, być może za tymi osobami, które odrzuciliście, odcięliście ze swojego życia, ale karty pokazują, że Wam jest potrzebne odrodzenie takie w sobie, przebaczenie samemu sobie. Każdy człowiek ma jakieś błędy, popełnił jakieś błędy, każdy człowiek ma jakieś mm, winy, każdy człowiek jest winny, każdy człowiek ma obciążone sumienie czymś, tak? I karty mówią, że Wy będziecie oczyszczać siebie, Wy będziecie chcieli przepracować coś w sobie, wybaczyć coś w sobie. Będziecie też również prosić o wybaczenie inne osoby. To jest odbudowa czegoś, zmiana, pozytywna zmiana, rozwiązywanie jakichś problemów, tak?
Mm, bardzo aktywni jesteście zawodowo, to mi się podoba. Karty pokazują uczuciowo, emocjonalnie też. Duże u Was zmiany są, taka praca nad związkiem, praca nad odbudową relacji albo praca nad relacją się u Was pokazuje. Praca, przeciążenie pracą troszkę Wam będzie utrudniać, ale ogólnie nie jest źle. W grudniu otrzymujecie, wchodzicie z energią dawania i brania, otrzymujecie jakieś prezenty, być może obdarowywujecie kogoś prezentami. Bardzo tutaj się fajnie pokazuje. Zadowolenie, radość pod względem finansowym, uczuciowo-emocjonalnie dużo radości, dużo spełnienia, dużo miłości, odradzacie się, zmieniacie się. Ten, do połowy roku ten uczuciowo-emocjonalna sfera będzie u Was trudna i ciężka, ale po połowie roku, do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego karty mówią, Wy coś przepracujecie, Wy coś zmienicie w sobie, Wy będziecie wdzięczni za to, co macie. Dużo radości, duże zmiany, nowe miłości, szczęście, radość, nowe zauroczenia, zmiany, poważne zmiany, radość dzieci, radość dziecka, radość z wnucząt. Zmieniacie się w ogóle w sobie, dokonujecie transformacji, w listopadzie odradzacie się, zmieniacie się na poziomie swoim wewnętrznym, na poziomie swoich myśli, przepracujecie coś w sobie i w grudniu jesteście jako empatyczni, wrażli, wrażliwi ludzie, jako ludzie, którzy darzą wszystkich uczuciem, te frustracje, te żale, te złości, ten strach, ten lęk, ten smutek odchodzi od Was, przychodzi do Was pozytywna radość, moi drodzy. Pięknie, pięknie kończycie rok. Troszeczkę w utrudnieniu macie, że w jakiejś kwestii ponieśliście stratę, że w jakiejś kwestii nie udało Wam się w tym roku i to trochę Wam będzie gdzieś w głowie siedzieć, ale ogólnie nie jest źle. I karta rady dla Was na ten rok, karta szóstki mieczy. Ta karta dla mnie mówi o tym, żebyście dokonali podróży w głąb siebie, żebyście zmienili siebie, żebyście zmienili postrzeganie świata i ludzi zupełnie inaczej, żebyście naprawdę dokonali tej zmiany najpierw na sobie, najpierw zacznijcie od siebie, a zobaczycie, że w szybkim czasie będą się manifestować zmiany naokoło Was i ludzie będą się zmieniać i postrzeganie ludzi na Wasz temat też będzie się zmieniać, moi drodzy. To też jest karta przemieszczania się, karta ruchu, karta podróży, więc taka rada dla Was jest, jeśli będziecie mieli ku temu możliwości, to pozwólcie na to, przyzwólcie na to, żeby te zmiany do Was przyszły, moi drodzy. Rok zmian. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam dużo zdrowia i trzymam kciuki, żeby Wasze marzenia, żeby Wasze plany realizowały się po Waszej myśli w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, pa!